Siemanko widzowie, dzisiaj gramy sobie w Combat Strike, jakaś randomowa gra z Google, z jakiejś strony. Teraz wchodzimy na jakiś serwer. Battle Royale.
No, ty, a wiesz co? Nie patrzyłam, to że będzie można ten.
Dobra. Wchodzę na Team Blue.
To będzie można ten. Wiesz co, podałam Rafałowi mój numer jeszcze.
Grałem już. Próbowałem zrobić odcinek.
I powiedziałem, że bardziej aktywny, nie?
No, ale jedyny problem to było to, że nie mogłem, że w ogóle nie widziałem, nie widzieliście by ekranu, tylko czarne, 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 czarne.
Ale jakby dzwonił, w razie W, mój. Tak, ale mój by jakby dzwonił, nie? A jak ja dzwonię do ciebie na przykład?
Dobra. Dobra, lecimy widzowie. Tam ktoś jest. Podchodzę taktycznie, taktycznie.
Weź troszkę tam dać pogrzebać.
Nie jestem spawn killerem, ale... Dobra. Typ mnie zabił, ale to jest okej. Nie jestem ragerem. Dobra, lecimy.
Typie, ty. A może masz cebulę, no i...
O, dobra.
Ale nie, no, debil.
Sorry, że nie ma full ekranu. No ale jakbyście sami próbowali tym nagrywać, to zrobić to, żeby dokładnie taki ekran zrobić, to musieliście by jakieś... Kurczę!
Weź go przymierz. Czarny.
Typie... Czemu ja mam zero zdrowia? Niepokoi mnie to. Dobra, miałem zero zdrowia i dalej złem. <laughs> Dobra. Da się skakać w tej grze i to przyspiesza wspinanie się na górę. Aha. Wygraliśmy. Dobra. Sorry, że od razu nie idę, ale ten. Ale musiałem wybrać M39. Tak na górze są nazwy broni i stąd wziąłem to. Tam ktoś jest. Trafiłem typa. O kurczę! Zero ammo. Zero ammo.
Typy mnie zrasowały. Dobra, biorę pierwszy sypki. Tam typ jest. Zbiłem go. Lepiej mieć full ammo niż pół. Bo miałem prawie pół ammo. Najlepiej jest mieć cały magazyn niż żaden. Dobra.
Specjalnie zaprojektowano, by zaaplikować środek najłatwiej jak się da. Znalezienie go było najważniejszym elementem układanki.
Typ zbity. A.
30 czerwca opakowanie.
A. A.
Była pozytywnie zaskoczona. Sądziłem, że całkiem nieźle sobie poradziłem.
O Boże. Jaki jestem słaby.
Bardzo porządną. By ją rozerwać, musiałem użyć noża.
Dobra, tym razem wezmę akacza.
Dobyłem flakon z opakowania.
<clears throat> A może?
Sprawdziłem, czy atomizer działa.
Spróbuję shotgunem grać, bo nigdy nikogo nim nie zabiłem. Uff, nasz teammate maloła.
Opryskała się w tym nadgarstek.
Tam jest wojna.
Nadgarstek rozdarła.
O kurczę!
Tak, właśnie było.
Typ zbity. Wiem, ale był tak daleko. Aż się nie chciało iść, bo by mnie zabił, bo już mam 50 ze 100 HP.
Czuję się winny, ponieważ dałem flakon z nowiczokiem własnej dziewczynie.
<clears throat> O Boże.
Troszczyła się o mnie. Wiedziałem, że chciałaby dostać zaręczynowy pierścionek z szafirem, ale wspomniała, że taki z paczki chipsów też by wystarczył.
Czuję przegraną trochę. Ale nie, jesteśmy dobrymi graczami. Tak ja gram bez myszki.
Wszedłem do łazienki.
Dlatego nie mogę ekranem robić.
Zobaczyłem ją leżącą na podłodze.
Wiem, mogę dwoma palcami, ale to jest trudne i wolałbym się zesrać na moją nauczycielkę niż tak grać.
Piana wystąpiła jej na usta. Zawołałem ją. Zacząłem nią szarpać, ale bez odpowiedzi.
Przestała oddychać.
<sighs> Nie jest zła, ale zrobiłbym to.
Weź tam jakiś rozgałaszek zapalić.
Niż tak grać.
No, Mariusz poszła czy nie?
Wolę już mieć tą myszkę. Mówię to drugi raz, ale tak gram na laptopie.
Misiek!
Myślałem, że to grac.
Okno prosiłem, zapalimy, co?
No to niezły grac Bekonix.
Ty słyszę.
Zobaczyłem ambulans
O kurczę!
No ja skuk.
Atakuje. Ty...
Wynosił mnie na noszach.
Jest misiek.
Sebiksy atakują.
Nie wyglądało to dobrze. Naprawdę bardzo się martwiłem.
Dobra. Wiemy, możecie słyszeć, jak ja strzelam,
Wróciliśmy do mieszkania.
ale
Kompletnie się rozsypał. Wtedy zaczął gadać
znaczy jak skaczę.
Próbowałem go udusić. Myślałem, że zabił Dawn i próbuje zabić też mnie.
Wiem, to było głośne.
Zapytałem, co robi, przecież byłem jego przyjacielem. Oznajmiłem, że zostanę z nim.
O kurczę, tam ktoś jest.
Pojawiła się piana i zaczerwienił się.
Trzeba zmienić od razu.
Typ normalnie tak zniknął. Boże, to było 5 minut, a ja to czułem jak pół godziny.
Acting really weird.
<coughs> Yo, let's go, bet.
Zaczął się kiwać i mamrotał coś w jakimś dziwnym
Art bet. Like
Nie potrafiłem określić, co się z nim dzieje. Zadzwoniłem pod numer alarmowy.
to coś wezmę.
Gdyby tego nie
Tak, wiem, nie mam myski. O Boże.
Kolega wspomniał o przyjęciu dwójki pacjentów, którzy mieli podobne objawy. Zastanawiałem się,
<laughs> Dawaj mi RPG. Jesteś tam, widzę cię.
Potwierdzamy zdarzenie z dzisiejszego.
Kurczę. Nie, nie rejzuję się. Wiem, że ZCK cię aż się zrejzuje.
Doznałam szoku, gdy otrzymałam SMS od jednego z moich doradców,
Dobra. Trafiam. O kurczę.
to
Jesteś dead, typie.
No, kurczę, nie zdążyłem. <coughs> Typ miał przemyślane. <coughs> Dobra, mam 5. Mam 5 sans. Kurczę, ktoś RPG-sem. O kurczę! Szybko.
I gdzie on znajdował się przez ponad 3 miesiące.
Typy są kamperami. Najlepiej będzie, jak po prostu
Policja go nie znalazła. Pomyślałem wówczas,
zabiłem typów. Zabiłem tych kampiących cebiksów.
kiedyśmy go nie znaleźli.
Dobra. Jestem! Podbiłem tą chatkę. Jestem królem tej chaty teraz. Jestem królem. Jestem królem Julianem. Jak śmiesz atakować króla Juliana? Czy ty masz IQ?
Gdy położyli fotografię na
RPG jest najlepsza. Mam też drugą wybuchową rzecz. Tralalalala. O, on uwolnił potwora. <laughs> Bo teraz mam amunicję z RPG. Ohoho.
Rankiem zawsze tryskała energią. Wstawała wcześnie.
To będzie mocne!
Jej imię oznacza świt, więc idealnie to do niej pasowało. Uwielbiała się śmiać, dzieliła się z innymi.
Uff.
Kochała błyskotki.
Uwolniliście potwora, który z RPG i amunicją was zniszczy.
Bardzo nas przybiła. Każdy zgon jest przygnębiający.
Arbet. Zesnajpiłem typa z RPG. AK-47 i RPG to są najpopularniejsze bronie. I AWP.
Policjanci zadzwonili do mnie.
I oznajmili, że to nowiczok.
Każdy zna te bronie. Jeśli jest
Powiedzieli, przyjechał do szpitala.
i
Wśród tych wszystkich maszyn
nie ma co mówić.
pękało mi serce. Myślałem, że widzę go po raz ostatni.
Sebiksa za... <clears throat> Kurczę, jak ja go nie zabiłem. The hell, how does this make any sense?
Gdy się ocknąłem, policjanci
Tak, mój nick to jest BekoniksRZ.
że we flakonie znajdowało się nowiczok.
Wiem, że pewnie nie będziecie w to grać, ale...
Ja oznajmiłem, że to były perfumy.
A więc
Gdy odłączyliśmy go od respiratora, musieliśmy wytłumaczyć, co się stało.
kończymy. Bo tak chciałem dwie rundy.
To ja musiałem powiedzieć Charliemu, że
A więc nara.